Dobra, więc dzisiaj ogólnie krótki filmik z takiego fajnego, wydaje mi się przynajmniej pokaziku, z takiego projektu, pokaz fajerwerków za około 5 dyszek. No, może nawet troszkę więcej, ale wydaje mi się, że będzie to naprawdę dosyć fajny, długi, taki w miarę ciekawy pokazik. Bo mamy tutaj takie rzeczy jak fontanny, stroboskop na początku, ogólnie pokaz ma trwać około 1,5 minuty, 37 strzałów razem, no i z tym 1,50 mm w finale, więc na pewno będzie ostre pierdzielnięcie. Tutaj mały kaliber 17 mm, 20 mm wyrzutnia The Magic K od Triplexa. A na początku jeszcze przed tym wszystkim pójdzie stroboskop od Triplexa 60-sekundowy z fontanną, kilka petard w międzyczasie i dwie jeszcze inne mniejsze fontanny, które tam będą połączone i wrzucone do pokaziku. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Troszkę mi zajęło, żeby to zrobić, żeby to była taka zbita, porządna konstrukcja, która mi się nie rozpadnie. Więc lecimy i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z efektem. Nie robiłem jakichś timelapsów zrobienia, no bo tutaj w sumie były wszystkie standardowe łączenia wyrzutni. Tutaj akurat sobie poszło jeszcze tak dookoła, całkiem ciekawie, nigdy tak chyba jeszcze nie łączyłem żadnej wyrzutni i zobaczymy, jak to się spisze w praktyce. No i tutaj troszkę namieszałem te ostatnie strzały z wyrzutni, żeby 5 strzałów z 20 mm było w finale, no i jeden duży, także lecimy. Dobra, miejsce na pokaz jest super. Zobaczcie sobie, wzbogaciłem pokaz o jednego Rzymiaka, który jest w tamtym miejscu. I on będzie strzelał nad tym wszystkim i pokaz się przez to wydłuży. Tutaj są fontanny, tam jest stroboskop w tamtym dokładnie miejscu. Michał, musisz zapamiętać gdzie. I tam jest główna część pokazu, więc myślę, że będzie wszystko ciekawie.
Zapamiętam, zapamiętam. Pozdrawiam wszystkich.
O, Michał was pozdrawia, także cieszcie się.
Dobra.
Gdzie jest stroboskop?
Przed tobą.
A, faktycznie. Mówię ci, to jest
Dobra, stroboskop i od razu biegniemy do...
fontann. O, i tu chciałeś mi świeć.
Dobra, już?
I teraz świeć mi tutaj. Patrz. I dawaj.
Więc ogólnie był to pokaz, który pierwszy raz nie udał mi się w pełni tak, jak sobie to zaplanowałem, bo niestety przy transporcie, jak zwykle miałem to wszystko w plecaku, odpiął się ląd i nie odpaliła się wyrzutnia Oxygen, przez co cały pokaz był trochę krótszy. Oczywiście później jeszcze tego Oxygena odpaliliśmy poza pokazem i ogólnie stwierdziłem, że super pomysłem było wepchnięcie tylu różnych efektów w cały pokaz, który był naprawdę zapełniony. Dwie fontanny, jeden długi stroboskop, do tego rzymski ogień, jedna wyrzutnia i jeden porządny single shot zrobili naprawdę zarąbistą robotę i pokaz ogólnie ludziom się dosyć fajnie podobał, tylko ja strasznie później byłem ogólnie bardzo, bardzo niepocieszony przez to, że właśnie ten oksygen nie odpalił i nie było to tak wszystko idealnie, ale tam się troszkę usprawiedliwiam tym, że miałem dużą podatność na uszkodzenia. No ale też taka prawda, że mogłem nie oszczędzać, po prostu zrobić to na systemie do zdalnego odpalania, który mam, i wtedy nie byłoby żadnego problemu z tym, że coś nie odpaliło. Ale ogólnie pokaz tak czy siak wyszedł całkiem przyjemnie, więc to by było na tyle w tym krótkim filmiku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. To jest taki filmik trochę na poczekanie, bo już wkrótce będą kolejne fajne filmiki. Naprawdę w tym tygodniu szykujcie się naprawdę wielką dawkę kozackich filmików, ale to już wkrótce. Miłej niedzielki, miłego niedzielnego południa, wieczora i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć i siemanko, do zobaczyska.